Ajna. Sanskryckie Ajna Chakra, dosłownie dowodzące koło, krąg rozkazu, jeden z siedmiu głównych ośrodków ewolucji świadomości ludzkiej duszy. Znajduje się pomiędzy łukami brwiowymi wewnątrz głowy i nazywana jest potocznie trzecim okiem. W Biblii ewangelista Mateusz nazywa ją pojedynczym okiem, które ma być w świetle. Ajna wywodzi swą nazwę od tego, że odbiera telepatyczne przekazy od żyjącego guru, mistrza, dla jego uczniów i dlatego często zwana jest czakrą guru. Kto nie ma guru, nie ma trzeciego oka rozwiniętego w prawidłowy sposób. Jest to czakra związana z lingą, obrazem Boga Shiva, energią kundalini, postacią i związkiem z guru, transmisją srebrzysto-białego światła, poczuciem własnej indywidualności, ahamkara, sylabą Om oraz Brahmanem. Obudzenie Ajnam powoduje pojawienie rozlicznych siddhi, w tym wyższej telepatii i jasnowidzenia. Lotos Ajna, choć bardzo popularny, to jednak mało znany w głębszych aspektach. Wyznacza szósty krąg ewolucyjnego rozwoju duszy w ciele ludzkim. Terminem Ajna określa się z jednej strony kwiat lotosu o dwóch płatkach, dwóch biegunach czy kanałach energii, a z drugiej strony zespół pięciu, a nawet więcej ośrodków subtelnych wewnątrz głowy, powyżej linii oczu. Dwupłatkowy kwiat lotosu znajduje się na poziomie linii brwi i środka głowy, oczywiście wewnątrz głowy, w okolicy przysadki mózgowej, na środkowej linii ciała, wyprostowanej pięknie sylwetki tułowia i głowy. Dwupłat jest podstawą całego systemu Ajna Padma, niejako korzeniem subtelnego systemu lotosów głowy. Tuż ponad lotosem o dwóch płatkach, Krzam i Ham, wyłania się sześciopłatkowa Manasa, a ponad tym ośrodkiem rozwoju pełni mocy nadzmysłowych wyłania się szesnastopłatkowa Indu, lotos tajemnych mocy księżycowych. Podstawy pracy rozwojowej w szóstym cyklu ewolucji rozbudzania duszy przeprowadza się w związku z lotosem dwupłatkowym, zwanym też jako Dvidala, krąg, wieniec dwupłatkowy.
Lotos ten symbolizowany jest często obrazami takimi jak górne serce z dwoma skrzydłami, czy jako kaduceusz lub jako krąg powiązanych sił dwubiegunowych, jak chiński znak Tao czy Yin-Yang, co widać na popularnych czarno-białych lub czerwono-błękitnych znaczkach Tai Chi. W pełni rozwinięta Ajna Bhuja Padma to lotos 6 razy 16 kręgów płatków, pulsujący na wysokości górnej części czoła i zwany obudzonym trzecim okiem, obudzoną adźnią. Pranawa i płatki Ham Ksham. Podstawowym dźwiękiem, mantryczną wibracją tego dwupłatkowego lotosu, jak i całej struktury ośrodków głowy jest pradźwięk, wibracja pranawach, opisywana literką on lub częściej złożeniem głosek om czy aum. Skrzydłami albo, jak kto woli, wiosłami łodzi pranawach są sylaby, dźwięki ham po prawej stronie głowy i krzam po lewej stronie głowy. Skupianie om wewnątrz głowy, wibrowanie on złożonego jako dźwięk środkowy ze składowych aum, tak aby przenikana i poruszana była głowa, oczyszcza, rozwija i rozbudza ośrodek. Oko namalowane w pionie, wychodzące w górę z pomiędzy zwykłych oczu niejako w górę czoła, zwie się symbolem Trilochana Yantra, znakiem trzeciego oka, czy raczej trójoczności, posiadania oka wewnętrznego oprócz dwóch zwykłych zewnętrznych oczu. Znak i dźwięk pranawach maluje się na czole jako energetyczny symbol harmonizujący, ożywiający i budzący trzecie, wewnętrzne oko, duchowe oko, które jest w istocie źrenicą postrzegania ponadzmysłowego, przekraczającego pięć zwykłych materialnych zmysłów związanych z czakrami położonymi w tułowiu i szyi. Porządna i poprawna nauka wibrowania aum, om czy raczej on w alikwotyczny, wibrujący sposób to podstawowa, elementarna praktyka do rozwoju trzeciego oka. Osoby, które nie praktykują z tą istotną wibracją, na pewno nie mają ani oczyszczonego, ani przebudzonego trzeciego oka. Co istotne, to utrzymanie przebudzenia i zdolności trzeciego oka wymaga stałej i regularnej praktyki z wibracją pranawach na wiele różnych sposobów zewnętrznych, dźwięk i śpiew, i wewnętrznych, jak obudzenie wibracji słyszanej głęboko w ciszy wnętrza.
Adźnia to obszar skupienia i równoważenia energii przeciwstawnych i dopełniających, takich jak energia księżyca, słońca oraz ognia, co symbolizuje Tripadhasthana, miejsce skupienia Ida, księżyc, Pingala, słońce i Sushuma, ogień. Jest to najczęściej określane jako punkt międzybrwiowy albo punkt podstawy mózgu, umysłu i głowy w jej właściwym przeznaczeniu wyższych funkcji świadomościowych. Sylaba krzam związana jest z energią Ida, księżycową, po lewej stronie ciała, a sylaba ham z energią Pingala, słoneczną, po prawej stronie ludzkiego ciała. Sylaby te są często używane w oddechach naprzemiennych, gdzie wdycha się lewym, a wydycha prawym nozdrzem i odwrotnie, a potrzebne są jako nośnik skupiający odpowiednią energię psychiczną czy duchową. Energia krzam jest uważana za żeńską, a energia ham za męską w odniesieniu do płci. Kiedy krzam oznacza mądrość, to ham oznacza i wyraża moc ducha, a kiedy krzam oznacza miłość, to ham wyraża w tym znaczeniu prawdę. Biegunowe dopełniania energii i znaczeń sylab i barw płatków są ze sobą harmonizowane przez uniwersalną wibrację dźwięku pranawach, przez om. Wyższa intuicja, wiedza i moc rodzi się w ośrodku głowy, a mądrość duchowa wznosi się na stopnie wszechwiedzy, jeśli wiedza stosowana jest w życiu praktycznie, a nie tylko czczą teorią. Moc błogosławienia i inicjacji jako zaiste anielska dewaiczna zdolność rodzi się z oczyszczonej i prawidłowo rozwijanej czakry trzeciego oka. Zjednoczenie czystej intuicji, wglądu i wiedzy, poglądu logicznego jest istotnym punktem w rozwoju ośrodka trzeciego oka adźniam, a jest to harmonia w rozwijaniu płatków krzam, intuicja i ham, pogląd, wiedza. Bindu, budzenie praświatła. Proste ćwiczenia wyobrażania punktu światła, uświadamiania sobie obrazu jasnej gwiazdy lub wizja spokojnego płomienia ognia w ośrodku głowy to jest bardzo podstawowa praktyka rozwoju adźnia czakry, której bindu, punkt początkowy, jest ogniskiem praświatła, czy może lepiej odwiecznym źródłem wewnętrznego światła.
Rozjaśnianie trzeciego oka wyobrażeniem źródła praświatła, gwiazdy, ognia czy płomienia słońca jest bardzo lecznicze, a polecane zarówno przez Chrystusa, Buddę czy Krysznę oraz Henocha spośród największych proroków ludzkości. Jest to podstawowa praktyka uzdrawiania i samoleczenia, rozbudzania i ożywiania ogniska punktu światła w trzecim oku. Wraz z naprzemiennym oddychaniem obydwoma nozdrzami i wibrowaniem czy nasłuchiwaniem pranawach omkara mamy trójkę bardzo zasadniczych, niezbędnych dla rozwoju i podtrzymywania pracy trzeciego oka praktyk duchowych i psychofizycznych. Tak pracują wszyscy ludzie w szóstym stadium ewolucji duszy, wszyscy, którzy wzrośli do duchowej pracy z trzecim okiem, a kto nie zna tych ćwiczeń z wieloletniej pracy, ten nie ma pojęcia ani o trzecim oku, ani o jego tak zwanym otwieraniu, co wymaga bardzo długiej, regularnej praktyki poinicjacyjnej. Twierdzenie oszołomów pseudouzdrowicielskich, jakby otwierali trzecie oko jakimś dotknięciem lub tajemnym znaczkiem, jest bałamutnym oszustwem. W istocie ma być jedynie zachętą do intensywnej i stałej codziennej praktyki. Nie ma końca możliwościom rozwijania trzeciego oka, tak Dvidala Padma jak Manasa Padma czy wyższych kolejnych etapów, jakie pojawiają się na ścieżce pięciu wielkich syriuszowych wtajemniczeń duszy. Termin adźnia oznacza dosłownie nie wiem, nie znam, gdyż pojęcie dźnia oznacza wiedzę, znanie. Adźnia oznacza zdolność chwytania wiedzy i mądrości wydobywanej teraz z obłoku niewiedzy, jak ładnie i poetycko zwie się na wschodzie ten czakram duszy. Wszelkie autentyczne, głębokie zrozumienie poparte błyskiem doświadczenia i głębokiej, wszechstronnej edukacji może wskazywać na przebłyski trzeciego oka, a jest to przecież lotos służący do transmisji światła płynącego z góry, z niebiańskich sfer duchowych, jako subtelnego pokarmu dla rozwiniętych dusz całej ludzkości. Wiele dobrego robią ludzie anielscy zaangażowani w boską służbę transmisji światła jako awangarda duchowych karmicieli dla rozwiniętych i budzących się ludzkich dusz. Nie ma nic wspólnego z szóstym kręgiem ewolucji ktoś, kto nie jest czynnie i trwale zaangażowany w grupach służebników prowadzących regularną transmisję światła metodami lajach.
Obraz kryształu i białej krystalicznej lingi przynależy do symboli kontemplacyjnych trzeciego oka, którego rolą jest koordynacja pięciu niższych zmysłów cielesnych i ich sublimacja, uwznioślenie o szósty zmysł. Nie ma otwartego trzeciego oka ktoś, kto nie doświadcza kobiety i mężczyzny jako równorzędnej pary biegunowych i dopełniających sił, kto nie ma świadomości najwyższej istoty jako bóstwa i bogini w pełnym zjednoczeniu. Dharana, silna koncentracja. Silna koncentracja potężnej mocy skupienia, jedno upunktowienia, czyli dharana, to także szósty element klasycznej jogi, drogi w górę, który z ośrodkiem adźnia jest wielce związany. Praca tego ośrodka to także sam joga, ścisłe i głębokie, trwałe pojednanie i zjednoczenie z guru i dewatami niebios, z bóstwami, z duchową hierarchią mistrzów i proroków Boga, z awatarami. Krzamach, czyli litość, łaska, współczucie, miłosierdzie to oznaki lewego płatka, niejako energia płatka ponad lewym okiem i uchem, oznaka przebudzenia, poruszenia w trzecim oku. Hamsach to energia ciszy, pokoju, natury, energia czystości, mocy i prawdy. Energię płatka krzam emanujemy przez lewą dłoń, a energię płatka ham przez prawą dłoń w oburęcznych przekazach energii. Połączenie delikatnego różu i niebiańskiego błękitu wytwarza fioletową magiczną moc, tak zwanego promienia ametystowego albo liliowego, zależy od przewagi składników. Jest to zdolność przebaczania, odpuszczania, uwalniania i wyzwalania ludzi z ich karmicznych więzów i pokoleniowych ograniczeń. Światło pranawach, blask promienia aum jest biały, krystalicznie biały. Trzecie oko, adźnia, to brama do miasta życia wiecznego, brama nieśmiertelności, Amara, brama do zwyciężania śmierci, brama do szóstego zwycięstwa na ścieżce ewolucji duszy. Adźnia rozwija pewne wyższe aspekty czucia, analogiczne do lotosu sześciopłatkowego w podbrzuszu, co daje obraz manasa w głowie, a także rozwija pewne wyższe aspekty lotosu gardła, co daje obraz szesnastopłatkowego Indu Padma, lotosu księżyca. Właściwa 96-płatkowa adźnia Padma to wieniec 16 płatków powielony 6 razy, niczym piramida czy potężny kwiat. Kwiat podsumowania 6 cykli ewolucji.
Bodhana, lotos oświecenia. Koroną systemu nie wiem jest Bodhana Padma, lotos 100 płatków pod kopułą czaszki, powiązany z szyszynką, a przebudzony u ludzi w pełni oświeconych duchowo, jako że składa się z dwóch wieńców po 50 płatków i świadczy o osiągnięciu stanu dewata, boskości, anioła. W istocie swej lotos Adźnia to siedziba jakby źródłowej energii, z której wyłaniają się żywioły, tak jak żywioł boski, żywioł Brahmana, zdolność percepcji, doświadczania i odczuwania wszechducha. Dwa płatki bindu, jakim jest Dvidala Padma, to cała dwoistość stworzenia kreowanego przez Brahmana, a wyrażanego w dwusylabowych imionach Boga, jak Siwach czy Jahwach. Adźnia daje też człowiekowi świadomość dnia i nocy, niebios i piekła, światła i ciemności, a także zdolność przenikania i ogarniania oraz odróżniania tych wymiarów egzystencji. Sześć władz nadzmysłowych to boskie zmysły jak dostrzeganie, zdolność dostrzegania, czucia czy słyszenia w boski, anielski sposób, czyli boski węch, boski słuch czy boskie czucie. Ożywienie manasa wymaga obudzenia zdolności doświadczania tego, co ukryte, wzniosłe i tajemne. Jest to zdolność boska, anielska, zdolność oglądania przestrzeni niebiańskich i słuchania anielskiej muzyki, zdolność czucia innych istot w pełny, wielozmysłowy sposób. Adźnia musi być rozwijana zawsze w związku z lotosem jednego z pięciu zwykłych zmysłów, aby możliwa była zupełna sublimacja i rozwój manasa, tajemnego lotosu sześciopłatkowego w głowie. Rytm ciemnej i jasnej połowy cyklu księżyca, rytm dwóch kierunków w rocznym biegu słońca, północnym i południowym, między zwrotnikami, rytm dnia i nocy, jasnego i ciemnego wieku, to wszystko są oznaki przebudzenia trzeciego oka. Głębsza praca, głębszy trening możliwy jest poprzez cykliczne, regularne praktykowanie rano i wieczorem, na dobre i na złe, a także w długich, wielofazowych cyklach treningowych, które na wschodzie zwane są chilla, odosobnienie z mistrzem, przewodnikiem, z boskim guru. Niech błogość Wielkiego Ducha Wszechrzeczy, Świętego Ducha Bożego Brahmana, zawsze jest z Tobą. Om Namah Shivayah.
Autor tekstu Himalaya Rishi.